Hej, hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z newsami odnośnie Minecraft Dungeons i Luminous Night. Dzisiaj zobaczymy, co przygotowali twórcy w nadchodzącym drugim sezonie naszych zmagań z Towerem. Nagrody, mechanika skrzyni, odnowione piętra, tryb nocny, nowe skiny i pety. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Ostatnio pojawił się najnowszy news na Minecraft Dungeons Twitter, także przechodzimy bezpośrednio do dzienników twórców. Jak zawsze to bywa przed premierą. Trochę spoiler, ale cóż. Mega jestem ciekaw, wy pewnie również. Oj, i już grubo się zaczyna, zobaczcie na to. Oczywiście y, napisy są po polsku, także będziemy mieli na żywca tłumaczenie z angielskiego na polski. Zobaczymy, czym jest Luminous Night.
Luminous Night is the second season uh, in the seasonal adventures uh, of Minecraft Dungeons.
No jest to drugi sezon, nie da się ukryć.
For this season, we're changing up a lot of things.
Ale znowu widzę nowe postacie.
Uh, we're changing the light setting.
Nowych twórców jakby.
Uh, it's a darker, more gloomy night setting with uh, luminous symbols that have appeared
Programistę. Świecące symbole, które pojawiły się na wieży, wewnątrz wieży, to oczywiście już wiemy. Tutaj u góry mamy śmieszne kościotrupki, które mogą coś oznaczać, ok. Mamy też tutaj klucz, no ciekaw jestem, czy to będzie miało jakieś znaczenie, bo też musimy mieć na uwadze to, że będą też nowe zagadki. No ale przejdźmy dalej.
on the tower, inside the tower. The, the gloomy setting also extends into uh, the camp uh, with, with fog and
Więcej efektów świetlnych. O, i widzimy naszą skrzynię i znamy jej finalne położenie zaraz obok wiejskiego kupca. No ciekawie, ciekawie to wygląda. Perspektywa jest nieziemska. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No jest to niesamowicie, ale czy widzę jakiś rework, jeżeli chodzi o naszą bazę? Raczej nie. To wszystko jest dalej tak samo ustawione, więc cóż, przejdźmy dalej.
more light effects.
For the theme, we wanted to make sure that every season brings something new to the table.
Wow. Piękna sprawa.
Uh, and we wanted to make sure that the ambience and the environment are very distinctive from one another.
Laurę znamy już z poprzednich odcinków.
Uh, so it just made sense to us to try and make a, a nightly, uh, more mysterious theme for this one.
No tutaj też oczywiście wiadomo, że otoczenie ma się zmienić i faktycznie tak jest.
For this theme, actually, our he went to a party where a lot of people were wearing like this crazy neon paint.
Bardziej tajemniczy motyw. Z tego co pamiętam, szczerze mówiąc, mieliśmy różne mody do zmodyfikowania tego otoczenia.
Um, and yeah, to make sure that there were things they could you could see that you haven't been able to see before just because it was daylight.
Także okej. Nawiązuję, że niby podczas dnia nie można było tego zobaczyć i nagle nastała noc i możemy widzieć właśnie te dziwne znaki.
In the season as well, there's uh, new, new skins and cosmetics that are uh, connected to the luminous symbols as well.
Nowe kosmetyki, uwaga, nowe skiny. Wow, nice, jak to fajnie wygląda. W ogóle wcielimy się już w postacie, w moby w ogóle.
Uh, no one knows where the luminous symbols came from, uh, but they only appear now.
No i znowu fabuła. Nikt nie wie, skąd pojawiły się symbole z Luminous Night, ale nagle są. I tak samo właśnie byłem zniesmaczony sytuacją, w której twórcy nie starają się jakoś fabularnie uzasadnić na przykład pochodzenia Towera, po prostu pojawił się znikąd. Tak samo teraz symbole, tajemnicze symbole z Luminous Night pojawiają się znikąd, tak jakby tu zawsze były, tylko że nastała noc i nagle wszyscy to widzimy. Takie dziwne to trochę.
uh, at night. We've also um, redressed and relit uh, many of the tower floors to reflect a new light setting.
No okej, piętra są troszeczkę zmienione,
So it's a little bit of uh, a throwback to some favorite levels uh, in a new light.
ale mniej więcej rozpoznajemy, że te układy są standardowe, tyle że inaczej świecą.
When we were thinking about the new pets for season two, uh, one idea that came up that was, you know, that everyone fell in love with was, what if you could carry some of the bosses, uh, in the game as pets?
Okej, tutaj też uzasadniają dlaczego, że, że fajnie by było mieć bossy jako pety i też tak to zrealizowali.
Uh, but we really didn't wanna just take the boss and shrink it down very small and then, yeah, that's your pet. We wanted to make sure that the bosses still felt like threatening and big. Uh, so that's how we came up with the Ministrosities, and I love them so much.
No może to i fajne jest y, właśnie motyw.
They're very cute. We have several variations of them, and I hope we can keep adding more Ministrosities in upcoming seasons.
Tyle, że też wydaje mi się, że są od tego mody już, jeżeli chodzi o bossy jako pety. I teraz The Wildfire. No, będzie mini boss.
So for this season, we're adding a new event mob that's been a long time coming to the Minecraft universe, which
Mob, który pojawiał się w uniwersum Minecrafta, czyli Wildfire. Mob eventowy. Okej, jak to rozumieć mob eventowy, czyli co? Mob typu Enderman? Okej, zobaczymy.
is the wildfire. Uh, a lot of people might know it as Mob D, which was in the first ever
Mob D. Wow, tu fajne koncepty są. Ile tarczy ma ten mobek.
uh, for vanilla Minecraft.
Ciekawie to brzmi.
Um, and that was a mob we really wanted to be able to include in the Nether
Ten mobek miał być w aktualizacji Nether, ale niestety chyba się nie udało.
update. Uh, but unfortunately, we ran out of time to make it as good as we wanted it to be, and we awesome.
Nie byli zadowoleni i zabrakło im czasu. Dlaczego twórcy zwlekali tak długo z tym sezonem?
Uh, so yeah, we fi- finally got around to perfecting it.
I mamy właśnie odpowiedź.
So it's coming this season.
Wow! Finałowy boss!
So the really cool thing about the wildfire is that it has an interesting gameplay mechanic with its shields. It has four
Tom Pedalino, kurczaki, game designer Double Eleven, nowa osoba, jeszcze wcześniej go nie widziałem na dziennikach twórców, także no zmiany kadrowe nastąpiły. Czy to jest dobry znak dla Minecraft Dungeons? Przekonamy się.
four shields that need to be destroyed before you can uh, damage the mob's health.
Ma cztery tarcze.
Now, the shields don't really care about how strong you are uh, as a player. You can do, you know, thirty, thirty bits of damage or a hundred bits of damage. You need to destroy the shield uh, within
O, i tu jest bardzo ważna uwaga, musimy zniszczyć tarczę w ciągu tych kilku trafień, zanim padnie, a następnie możemy bezpośrednio zaatakować zdrowie moba, czyli oczywiście mechanika niszczenia jego defensywy, następnie jakby jego wrażliwość na obrażenia się otwiera i będzie wrażliwy na nasze atakowanie.
the, the mob's health directly. So It's, it's sort of unique in that no other mob functions this way.
No jest to wyjątkowy mob, nie da się ukryć i w końcu będziemy mieli wyzwanie. Także cieszy mnie bardzo, że właśnie udało się zrobić poprzednio ranking wszystkich towerów, także też polecam nadrobić, jeżeli nie widzieliście jeszcze tego odcinka. A teraz w Luminous Night będziemy mieli kolejne całkowicie odrębne wyzwania. No, wszystkich mechanik twórcy nie zdradzają.
Uh, the animation style and uh, you know the behavior of the wildfire mob, uh, that was also really fun.
Zostawią nam pewnie coś e, dla nas do odkrywania.
We added a move a bit and you know nods its head, uh, so you get a you know an inkling of when the attack is about to come, and then also getting uh, more clarity in the V F X. So when it, when it moves around and you know spits out fire, kind of getting that balance so the mob doesn't disappear, but you still see what's what's going on in terms of gameplay.
Okay, oczywiście też tutaj mówią o optymalizacji. No trochę ułatwili, także też zawsze będziemy wiedzieć, kiedy się spodziewać ataku tego wroga.
We are also adding my new favorite thing, the storage chest. I know a lot of you have been asking about the way to save your items and not have to carry them around and not have lim- limited inventory.
Tak, nasza kolejna ulubiona rzecz, czyli skarbiec.
So we just went for it finally.
W końcu, no powiem wam szczerze, ile razy, ile razy ja wam mówiłem, że mam pełny bak i już to na każdym dosłownie live'ie.
The storage chest is great because you can
Oj, pamiętam, pamiętam, ile itemów musieliśmy usunąć. I teraz dodali nam skrzynię dopiero teraz? Czy to nie jest za późno? No i cóż, mamy kolejne trzysta przedmiotów do przechowania właśnie w nowej skrzyni.
store up to three hundred items just in the chest.
Czy to mało, czy to dużo?
It will sit in the camp, um, and it's immediately accessible to everyone.
Napiszcie w komentarzu. Jak dla mnie chyba wystarczająco.
Um, works with cloud storage as well, so your storage chest can go with your character wherever your character goes.
Szczególnie dla naszych itemów kolekcjonerskich, czyli eventowych itemków. Myślę, że ten skarbiec będzie dla mnie e, niezbędny.
In season two, we're also doing a suite of U
Wow, tutaj mamy Cloudy Climb i zmienił się trochę nasz Adventure Hub. Zobaczcie, że tutaj mamy e, w ogóle trochę zmieniony interfejsik, nasze cotygodniowe wyzwania. Tutaj wezmę, usunę napisy na chwileczkę, żebyśmy mogli się przyjrzeć temu bliżej. Nastąpił niewielki rework. Tutaj mamy troszeczkę inne obramówki naszych cotygodniowych wyzwań. Też są tutaj przyporządkowane pewne przedziały między rangami naszych postępów. No i u góry mamy też przełączniki między sezonem pierwszym a sezonem drugim.
I updates. Um, and it's a lot of it is responding to, to feedback from season one. Um, so looking at, in particular, the Adventure Hub is an area where we spent a lot to get more, more readability, better separation between um, the weekly challenges, the reward tracks.
Dobra, i Luminous Night. Zmienił się kolor. I jakie skiny? Czekajcie, moment, moment. Chwila, niech ja tylko sobie zerknę.
Hub is an area.
Dobra, widzimy pierwszy skin, jest to ametystowy wojownik. Tutaj twórca ma odblokowaną pięćdziesiątą rangę i wszystko zdradzają? Serio? Jaki spoiler? Co jest grane? Pierwszej do szóstej rangi mają tutaj odblokowane. No tutaj oczywiście będzie do wykupienia kolejny sezonowy karnet na Luminous Night. Ajajaj, ależ spoilery tutaj w tym odcinku.
The Adventure Hub is an area where we spent a lot to get more readability, better separation between um, the weekly challenges, the reward tracks, uh, and, and the top header bits.
No cóż, dobra, przejdźmy dalej. Evoker.
So really we Working actually some, some of the parts of the navigation.
Victorious Punch, kolejne ruchy, pelerynka, no tamta pelerynka była naprawdę niesamowita, wow! To mi się bardzo, bardzo podoba. Luminous Night Cape. Z której to jest rangi? Z rangi jedenastej. Aj, szkoda, że właśnie to nie jest darmowa rzecz, bo to jest właśnie typowo charakterystyczna pelerynka dla tego sezonu. Zobaczcie na to, naprawdę epicko to wygląda.
Actually, some, some of the parts of the navigation, getting a you know more, more cohesive, distinct elements between them and better readability.
Wow, ależ tego jest. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie to wygląda.
I think uh, everyone should be looking forward to all the new pets 'cause they are my favorite thing. I love them, so look forward to going around the missions with those.
No czy ja wiem, czy pety są ulubioną rzeczą Minecraft Dungeons.
And finally, I just want to say that everyone here at Double Eleven and Mojang Studios are having the best time listening to, uh, all of your feedback.
O, w końcu Double Eleven słucha naszego feedbacku, coś podobnego.
Uh, please keep it coming. We love it, and it really does influence, uh, what we decide to do next.
Ale dobrze to słyszeć. No i cóż, to by było na tyle, moi drodzy. Dzienniki twórców, oczywiście link macie w opisie, jeżeli chcielibyście sobie osobiście jeszcze raz obejrzeć to we własnym zakresie i prześledzić te wszystkie rzeczy, zmiany, oczywiście zerkajcie. Jeśli miałbym ocenić moje osobiste wrażenia, to oczywiście jest to kolejny sezon, ale to nie jest coś, czego jeszcze nie widzieliśmy w Cloudy Climb. Po prostu jest to odnowiona wersja Towera. No i cóż, oprócz mechaniki skrzyni nie dowiedzieliśmy się zbytnio o jakichś znaczących zmianach, co mnie troszeczkę martwi. Twórcy nie wspomnieli o naprawie Towera, o naprawie różnych glitchy, gdzie na przykład mieliśmy zbugowane itemy o poziomie trzysta plus. Nie wiem, jak tutaj twórcy się od tego, do tego odniosą, ale po dzisiejszym odcinku widzimy, że cały czas następują zmiany kadrowe, albo po prostu pojawiają się co chwilę, co rusz nowe osoby, nowi twórcy właśnie w ich ekipie. Trochę mnie to zastanawia, ale mam nadzieję, że to jest właśnie dobry znak, że ci ludzie cały czas się jakby wymieniają. Mam nadzieję, że sezony będą się pojawiać troszeczkę częściej, bo jednak bardzo długo czekaliśmy na ten sezon drugi. dwudziestego kwietnia zagramy sobie, myślę, że premierowego live'a na bank, także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie w tą, już w tą środę o godzinie dziewiętnastej będziemy ogrywać sobie właśnie Luminous Night. Dzięki wielkie za oglądanie do końca, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie siemanko i cześć!